Trzeba podnosić krzesła, wszystko z podłogi brać, a i tak nie masz pewności, czy gdzieś się nie zablokuje. Ma sens na gładkiej nawierzchni panele czy płytki, ale weź go wpuść na dywan i ciekawe, czy sobie poradzi tak dobrze. Jasne, tylko nie wciągnie siana, większego kłębka kurzu, włosów czy jakichś cięższych rzeczy, ale standardowy odkurzacz lepiej sprząta, wystarczy odkurzanie 1 do 2 razy w tygodniu. Robot powinien jeździć codziennie, żeby nie narobił się syf, ale trzeba go pilnować, żeby i tak nic nie zeżarł. Używam robota sprzątającego we własnym domu już od prawie 2 lat i tak naprawdę jak czasami słyszę niektóre komentarze czy opinie na temat robotów sprzątających, to się zastanawiam, skąd ktoś je w ogóle bierze. Bardzo często w komentarzach, czy nawet na żywo w rozmowach, jakie prowadzę, są powielane jakieś bezsensowne mity na temat tych właśnie urządzeń. Jako że tak jak też wcześniej powiedziałem, używam robota sprzątającego na co dzień i mam też dosyć sporą wiedzę na temat tych urządzeń, wiedzę techniczną, postanowiłem, że stworzę film, w którym będę odpowiadał na wasze pytania. Jeśli zastanawiasz się nad zakupem robota sprzątającego, ale masz jakieś wątpliwości i nie wiesz, czy są one zasadne, napisz tutaj w komentarzu swoje pytanie, a ja postaram się na nie odpowiedzieć w pełnym filmie na kanale YouTube oraz też m.in. tutaj na TikToku czy Instagramie w krótkich filmach. Tak więc też zachęcam do czego zachęcam? Nie wiem, do czego zachęcam. Do pisania pytań oraz do zaobserwowania mnie tutaj i zasubskrybowania kanału na YouTubie, który nazywa się tak samo jak ja moim imieniem i nazwiskiem.